Gościem Boxing News kropka P L Andrzej Gmitruk, witam panie trenerze.
Witam serdecznie kibiców naszego sportu i nie tylko.
Gorący okres się rozpoczyna, bo mamy Mateusza Masternaka na sali. Dzisiaj były sparingi takie lekkie. Jak to wszystko wygląda, jak trener ocenia na dzień dzisiejszy formę swojego podopiecznego?
No wygląda to bardzo dobrze, bo po pierwsze Mateusz należy do tego typu zawodników, który jeśli nawet jest długa przerwa w startach, a taką akurat taka zaistniała, to jest bardzo aktywny. Trenuje, on ma zawsze poukładany dzień, dobrze zorganizowany i to jest bardzo istotne. To nie jest zawodnik, który po prostu parę miesięcy nic nie robi i przychodzi jakby od początku na salę treningową. A jest ta aktywność, powiedzmy ta motoryczna, jest jeszcze połączona z tą aktywnością psychiczną. To jest dosyć ważne. On cały czas się interesuje, kto gdzie boksuje, ogląda szereg elementów dotyczących przede wszystkim procesu treningowego na różnych portalach. To jest bardzo ważne, żeby cały organizm, jak to się mówi, i głowa, i ciało po prostu dalej było bardzo aktywne, nawet w momentach takiej, takiej przerwy. Bardzo dobra dzisiaj koordynacja, mocne kombinacje ciosów, wygląda to naprawdę nieźle. W przyszłym tygodniu zaczynamy już poważniejsze sparingi, natomiast no do jeszcze mm, dojedzie Paweł Stępień, który już miał okazję być w Warszawie, tam ze względów małych, drobnych konsultacji lekarskich wyjechał na parę dni do Szczecina. Także sala będzie się zapełniać już dosyć intensywnie i szybko.
A jak chce trener ocenia decyzję Mateusza o tym, no decyzję, nie wiem do końca jaki on miał na to wpływ, no zakończeniu tej współpracy z no, niemiecką grupą promotorską. Oni też za bardzo nie parli do tego, żeby Mateusza prowadzić, ale on też widać było, że niespecjalnie kwapi się do tego, żeby z nimi no dalej można powiedzieć bawić się w boks. To jest dobra decyzja według trenera? No chyba dobra, bo wrócił pod skrzydła Andrzeja Gmitruka.
To nawet nie chodzi o, oczywiście proces treningowy jest, jest bardzo istotnym elementem w karierze zawodnika, natomiast szereg innych elementów decyduje o tym, czy ktoś zostaje w kontrakcie z grupą promocyjną, czy nie. Myślę, że grupa Sauerland to już nie jest ta grupa sprzed paru lat, prawda? Oni organizowali poważne walki, wyzwania, byli bardziej, powiedzmy to, decyzyjni w sensie. Natomiast dzisiaj szukają szans e, tworzenia też jakiegoś sportu, ale trochę w innej konfiguracji, w oparciu o pieniądze czy organizację innych e, promotorów na rynku. Widać to zbliżenie do rynku angielskiego, do Eddie Hearna przede wszystkim. A więc myślę, że, że biorąc pod uwagę poziom sportowy Mateusza i możliwości, to jest dobra decyzja. Natomiast generalnie trzeba powiedzieć, że też dobrą decyzją jest związanie się z grupą Tymex przy, przy moim również udziale z Mariuszem Grabowskim, bo tutaj się rysują przede wszystkim możliwość startu w Polsce pierwszego, czwartego marca w Dzierżoniowie. No i oczywiście dalsza współpraca, nie wykluczając startów na Polsat Boxing Night plus startów międzynarodowych. I to jest istotne. Mateusz zawsze jeszcze jest w tym okresie swojej kariery, że będzie bardzo atrakcyjnym przeciwnikiem dla wielu dobrych pięściarzy, włączając nawet walki o tytuł. Tylko no, ta aktywność musi być zupełnie inaczej prowadzona.
No właśnie, a jak rywale dla Masternaka, a właściwie rywal, bo mówiło się o dwóch do tej pory, macie już wybranego tego przeciwnika na tą najbliższą galę w Dzierżoniowie i czy możemy zdradzić, kto to będzie?
Nie chciałbym przed konferencją prasową tego ujawniać. Jest dwóch. Mariusz Grabowski to ogłosi w przyszłym tygodniu, w środę pierwszego lutego na konferencji, na którą serdecznie zapraszamy. Myślę, że to jest, przeciwnik jest optymalny. Wiadomo, dłuższa przerwa, trzeba wejść w starty, następna już będzie zupełnie inna walka, także że jesteśmy na tej drodze do, do po prostu tworzenia czegoś, co zapewni Mateuszowi Masternakowi na pewno kontynuację w prawidłowy sposób. Liczymy bardzo również na udział, jeśli będzie Polsat Boxing Night, no bo stacja telewizyjna, bez stacji telewizyjnej nie ma zawodnika, nie ma grupy promocyjnej, nie ma zainteresowania kibiców, a więc tutaj Polsat jest tą podstawową stacją i tak zawsze było, która promuje i liczymy tu bardzo na bardzo ścisłą współpracę.
A jeśli chodzi jeszcze o Mateusza Masternaka, patrząc na to, jak dziś porusza się na sali, trener widzi bardziej wzrost jego formy, umiejętności, czy w drugą stronę idziemy i, i troszeczkę się to wszystko, no powiedzmy, zmieniło na negatywnie i trzeba nadrabiać niektóre rzeczy, które już kiedyś były według trenera w pełni opanowane?
Nie, tak bym tego nie oceniał. Na pewno zostawił jakiś ślad trening w grupie z Orlanda z niemieckimi trenerami. Oni mają zresztą określony styl, prawda, o którym nie będę się wdawał w szczegóły, wszyscy wiedzą. Natomiast u, u Mateusza jest jeszcze jedna rzecz, bardzo istotna i poważna. Nie traktowałbym tego jako okres stracony, absolutnie, bo każdy zawodnik nabiera doświadczenia, szczególnie jeśli jest zawodnikiem analitycznym. Jest styl, jest taka mieszanka stylu szczelny blok, garda, zabezpieczenie, ale jednocześnie już jest i movement, jest praca nóg, wracamy do lewego prostego. Tutaj wielkich zmian uważam, że na tym etapie nie ma co robić, natomiast zwrócić uwagę na pewne szczegóły w tej całej, powiedzmy, konstrukcji technicznej i to jest wszystko.
A jak trener planuje, jak wy to widzicie, tą współpracę właśnie z Tymexem, o której przed momentem trener troszeczkę już wspomniał? Mateusz będzie już takim stałym elementem tych gal Mariusza Grabowskiego, no i Andrzeja Gmitruka, no bo dzisiaj już jako taki tandem, można powiedzieć, działacie.
Ja jestem bardzo zadowolony ze współpracy z Mariuszem Grabowskim, bo po prostu kreatywność, wymienność informacji, bardzo dobra organizacja i przewidywanie tego, co w boksie może się wydarzyć, a wydarza się bardzo, bardzo wiele. Rynek się zacieśnił, konkurencja jest dosyć mocna, mówimy sobie szczerze, bo, bo no nie chcemy doprowadzić do tego, żeby była monopolizacja rynku bokserskiego, bo uważam, że to by było bardzo złe zjawisko, zresztą mamy wiele przykładów z innych państw. Natomiast myślę, że, że ta współpraca będzie bardzo, bardzo twarda. Wczoraj się odbyła następna rozmowa. Nie chcę zdradzać szczegółów, to nie jest moja rola.
Uważam, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby tworzyć fajne klimaty, prawda? Przykładem takim chyba troszeczkę destrukcji w tych braku formułowania własnego pomysłu na karierę jest chyba Mariusz Wach ostatnio. To trzeba sobie jasno powiedzieć, zbyt dużo prób zmiany opiekunów, pomysłów i tak dalej. Dzisiaj ten zawodnik, który miał potencjał olbrzymi, już chyba nie do końca, mam nadzieję, że, że trochę się mylę, jest na tej drodze, która by mu da wielkie szanse walki o tytuły.
Panie trenerze, a jeśli chodzi o państ, pańską współpracę z poprzednią grupą, dlaczego się to wszystko rozpadło? No były wielkie plany, myśleliśmy, że właśnie będzie taki jeden wielki hegemon na, na polskim rynku, no i nagle tu się wszystko, można powiedzieć, posypało, rozsypało.
Ja mówię tak, ja do przeszłości nie wracam. Ja jestem za starym człowiekiem, żeby analizować przeszłość. Znam dobrze historię polskiej, polskiej transformacji i tak dalej. To mnie, w tym się spełniam, a tutaj sportowo patrzę do przodu. Myślę, że, że to jest z każdego okresu pracy można wyciągnąć wniosków. Ostatni rok był to już tak bez wchodzenia w szczegóły bardzo dramatyczny dla mnie. Osobiste bardzo duże problemy zdrowotne mojej żony, moje. Także mamy ten rok za sobą, chcemy go skończyć. Myślę, że to też miało wpływ na, na pewne różne ruchy takie organizacyjno-życiowe. Nie ukrywam, że, że mamy nowe plany. Oczywiście ścisła współpraca z grupą Tymex, wspólne gale organizowane w tym roku. Jest jeszcze parę rzeczy do zrobienia w procesie szkolenia trenerów. Jest, są nowe władze związku. Zobaczymy, jak to będzie się również rozwijać, bo jeśli chcemy myśleć poważnie o, o polskim boksie, to naprawdę ta współpraca jest niezbędna.
No właśnie, to polski boks teraz troszeczkę taki mały kryzys się wdarł do niego, bo mieliśmy najpierw Cieślaka, Jeżewskiego i nagle jeszcze bomba wybuchła, jeśli chodzi o Wawrzyka. No chodzi oczywiście o doping, który teraz stał się takim głośnym tematem. Jak trener, no trener był może zaskoczony tym wszystkim, co się dzieje, w stosunku do którego zawo- zawodników był pan trener najbardziej za, zaskoczony, jeśli chodzi o całą tą aferę?
Nie chciałbym mówić na nazwisk, ja nie jestem, ja nie jestem Sherlock Holmes, prawda? Ja uważam, że każdy odpowiada za swoje, wobec siebie i, i, i partnerów, środowiska, kibiców za to, co robi, bo to jest taka zbiorowa odpowiedzialność, niezależnie od tego, że ktoś indywidualnie podejmuje decyzję. Ja powiem uczciwie, ja bym dzisiaj myślę, że drogą do rozwiązania tego problemu, abstrahując już od poszczególnych przypadków, jest systematyczna, wyrywkowa kontrola poszczególnych zawodników, tych, z którymi wiążemy nadzieję. Myślę, że to trochę uspokoi to środowisko nasze, bo, bo źle się stało tak, jak się stało. Poza tym w boksie zawodowym w tej chwili jest taka sytuacja, że wielu zawodników, tych, którzy wchodzą na ten okres zainteresowania społecznego, pojawiają się mentorzy, opiekunowie, doradcy, wybitni, znachorzy i tak dalej. Myślę, że i tu jest też jest dosyć duży problem, czy zjawisko, które powinno przebiegać w kierunku takiej twardej izolacji tych zawodników od takich różnych rzeczy poza tymi, którzy się naprawdę na tym znają, opiekują, wkładają w to pieniądze i wtedy będzie, będzie efekt. Natomiast no, przykładów tych takiej dezorganizacji życia sportowego w Polsce, jeśli chodzi o bokserów, mógłbym mnożyć wiele. Ja sam to przeżyłem, bo nie miałem w ostatnich latach zbyt dobrego komfortu do pracy jako trener, stąd moje dzisiaj decyzja jest jednoznaczna. Z sali będę po, już niegwałtownie wyskakiwał, ale schodził. Nie interesują mnie treningi z wieloma zawodnikami, skupię się na dwóch, maksymalnie trzech zawodnikach i proces treningowy jako Andrzeja Gmitruka, jako trenera, uważam, że już prawie jest zamknięty. Będę próbował innych rzeczy, zupełnie pójdę w innym kierunku, jeśli chodzi o doradztwo, szkolenie trenerów, konsultacje, tak, ale nie, nie, po prostu chcę na te starsze lata swojego życia mieć więcej satysfakcji z tego, co robię, a nie żyć w, powiedzmy w chmurze nerwów, konfliktów i intryg.
Dobrze, dziękuję bardzo, no i miłego dnia.
Dziękuję bardzo, życzę wszystkiego najlepszego w tym roku kibicom boksu.